Tiramisu. Składniki tiramisu: trzy żółtka, siedemdziesiąt pięć gramów cukru, czterdzieści mililitrów winiaku amaretto, pięćset gramów serka mascarpone, dwieście pięćdziesiąt mililitrów zimnej, mocnej kawy, dwieście pięćdziesiąt gramów biszkoptów, dwie łyżki kakao. Do przyrządzenia tiramisu przygotowujemy nasze składniki, a mianowicie biszkopty, trzy żółtka, siedemdziesiąt pięć gramów cukru, serek mascarpone około pięćset gramów, ciemną, mocną kawę, zimną przede wszystkim, kakao i winiak amaretto. Najpierw rozbijamy żółtka i miksujemy, stopniowo dodając cukier. Już dodamy cukier, to miksujemy, aż się dokładnie rozpuści. Po uzyskaniu odpowiedniej masy dodajemy połowę porcji amaretto oraz serek mascarpone. Miksujemy tak, aby krem był jednolity. Kiedy krem jest już jednolity, dodajemy drugą połowę amaretto do naszej ciemnej, mocnej kawy. Oczywiście mieszamy dokładnie i wlewamy do miseczki, w której będziemy moczyć biszkopty. Połowę biszkoptów moczymy i układamy na formie, na spodzie formy.
Kiedy już położymy połowę biszkoptów na spodzie formy, dodajemy na nie serek mascarpone i dokładnie mieszamy na całej powierzchni. Następnie posypujemy warstwę, górną warstwę kakao. Obracamy miskę około o dziewięćdziesiąt stopni i układamy drugą połowę biszkoptów, również nasączonych w winiaku amaretto. Pokrywamy oczywiście serkiem mascarpone. Sprowadzamy ten serek po całej powierzchni formy, tak by przykrył wszystkie biszkopty. I na koniec posypujemy kakao i wstawiamy do lodówki na parę godzin. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy.